Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach, więc szybko zaczynamy. Określ znaczenie tlenku węgla 4 w przyrodzie. 4 oznacza wartościowość tego naszego węgla. Ok, no to tlenek węgla 4 odgrywa bardzo ważną rolę w przyrodzie. Z tego względu, że jest substratem w procesie fotosyntezy. Substrat, czyli te wszystkie rzeczy, które mamy po lewej stronie równania chemicznego, czyli po lewej stronie od tej strzałeczki. Rośliny pobierają go z powietrza, to też jest ważna informacja, i przetwarzają składniki odżywcze. Produktem ubocznym w tej reakcji jest tlen, niezbędny wszystkim organizmom do życia. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już!